SocLab już od 2019 roku postanowił wejść w tematykę szkolnych budżetów. Gdy poznałam to narzędzie i też w Białymstoku mamy do czynienia z takim budżetem obywatelskim na poziomie miasta, to uznałam, że to może być świetne narzędzie do tego, żeby właśnie w szkołach, właśnie z młodymi ludźmi pracować nad taką ich postawą obywatelską, ale też w ogóle prospołeczną.
Szkolne budżety partycypacyjne to taki projekt, który sprawia, że cała społeczność szkolna może mieć wpływ na to, co się dzieje w szkole, jak szkoła wygląda. Jest to proces, który angażuje nie tylko uczniów, ale także nauczycieli oraz administrację szkoły, co jest rzadkością w procesach, w projektach edukacyjnych, że na przykład pani intendentka, czy pan konserwator, czy pani sekretarka biorą udział też w działaniach, które są kierowane głównie przez młodzież.
Szkolne budżety partycypacyjne to taka fajna przestrzeń, w której młodzież może mieć realny wpływ na swoją szkołę.
Rola naszej fundacji w procesie szkolnych budżetów, w tych projektach była, myślę, kluczowa nie tylko jako organizatora, ale przede wszystkim jako organizacji, jako osób, które wspierają nauczycieli i społeczności szkolne w procesie, który był dla nich zupełnie nowy. Bo szkoły, przystępując do projektu, tak naprawdę nie wiedziały, na co się do końca piszą. W związku z tym niezbędne było wprowadzenie poprzez działania edukacyjne, poprzez wsparcie mentorskie, poprzez takie towarzyszenie im na każdym etapie. Więc tutaj rola mentora jako osoby, która może przyjechać na miejsce, doradzić, zaproponuje jakiś rodzaj materiałów, dostarczy scenariusze, poprowadzi troszkę krok po kroku.
Młodzież przede wszystkim uczy się doświadczania sytuacji takich, które ich spotkają później w dorosłym życiu.
Moim zdaniem młodzież uczy się kreatywności i przedsiębiorczości. Uczy się również współpracy oraz komunikacji.
Wydaje mi się, że to, co oni najbardziej zyskują, to jest poczucie wpływu na swoją szkołę i też takie przekonanie i wiara we własne możliwości. Stąd pomysł, żeby to uczniowie sami prowadzili lekcje rówieśnicze. Na pewno szkoła zyskuje nowe miejsce, czy też nowy sprzęt, czy nowe wyposażenie, w zależności od tego, w którą stronę oczywiście projekt zmierza. Natomiast ona uzyskuje moim zdaniem narzędzie edukacji obywatelskiej. To są lekcje pisania projektów, mogą to być lekcje związane z prezentacją, z wystąpieniami publicznymi. Można mnóstwo kompetencji nauczyć się cyfrowych.
Przepis na udany proces? Moim zdaniem to opuszczenie takiej swojej bezpiecznej przystani i próba rozwinięcia żagli. Warto jest, aby taki proces przeprowadzić w jak najbardziej kreatywny, pomysłowy sposób, ale też do tego jest potrzeba dużo cierpliwości.
Myślę, że najważniejszym elementem udanego procesu to jest właśnie to, żeby dorośli dali zaufanie młodym ludziom, że oni potrafią coś zrobić Że są w stanie odpowiedzialnie przeprowadzić proces i że nie trzeba się tego bać.
Szczerze mówiąc, to ten projekt nam się bardzo podoba dlatego, że mamy mnóstwo chętnych do szkolnych budżetów partycypacyjnych, nawet jeśli szkoły nie do końca czują, jak bardzo to jest angażujące i wymagający tak naprawdę projekt, to bardzo chętnie się zgłaszają.
Najbardziej jestem dumna z całego zespołu, że faktycznie pracowali i widać, że się zaangażowali i że też oni są zadowoleni.
Ja jestem z nich bardzo dumna z tego powodu, że wykonali to samodzielnie, kreatywni byli bardzo, no i zintegrowali się, działali sami po prostu.
Wspaniałe doświadczenie i poznanie młodzieży przede wszystkim z drugiej strony, z takiej, z której nie znałam od strony szkolnej ławki.
Cudowne warsztaty były, to na pewno, to mi co osobiście dało. Taki trochę wgląd w siebie, w to, co się robi.
Najbardziej dumna jestem z młodzieży, z którą współpracowałam, z tego, że poradzili sobie z zadaniem od początku do końca.
Mile spędzony czas, szczególnie na wyjazdach, na warsztatach. Tutaj naprawdę jestem zadowolona bardzo z doświadczenia i z całości tego projektu, że wzięliśmy udział.
Szkolne budżety partycypacyjne to przede wszystkim wydawanie środków. Myśląc o tych środkach i o ich pozyskaniu, warto pomyśleć o jakiejś zaprzyjaźnionej organizacji pozarządowej, ale też warto zaczerpnąć ze swoich własnych zasobów. Te kwoty nie muszą być duże, zawsze jest to coś nowego dla uczniów, nie tylko dla uczniów, ale również dla całej społeczności szkolnej i czasami małe pieniądze są w stanie zrobić duże rzeczy i warto po prostu wsłuchać się w głos młodzieży i w to, czego potrzebują.